Siema, dzisiaj sobie zbudujemy Lego myjnię. Tak, tak się prezentuje Lego myjnia. Tak się prezentuje pudełko. Zaraz sobie je otworzymy i zrecenzujemy. Tak. Otwieramy i wysypujemy zawartość. Co my tu mamy? Jeden worek, drugi worek, trzeci worek, płytka i czwarty worek. I instrukcje. I naklejki. Dwie naklejki. I to wszystko. Dobra, to ja się biorę za budowanie, a my widzimy się za chwilę w omawianku. I myjnia poskładana. Zanim wam pokażę główną myjnię, to najpierw minifigurki i samochodzik. Dostajemy taki samochodzik. Tak się prezentuje samochodzik. Fajny, żółty, żółto-zielony, brudny podobno. Taką panią, która prawdopodobnie prowadzi ten samochodzik. I pracownika myjni, jak się domyślam. Takiego zapracowanego. Tak. Teraz myjnia. Tak wygląda myjnia. Tak wygląda budynek myjni. Cały budynek. I pokażę wam, jak to działa. A więc to jest tak. Wjeżdża autko. Wjeżdża. Tu się wszystko obraca, myje się. I na autko tu, jak już tu wjechało, spadają. Piana spada, tak, spada piana, pospadała piana i autko wyjeżdża i jest umyte. Tak. A jak mi się podoba ten zestaw? No fajny, taki zabawowy, nie? Śmieszny zestawik. Polecam jak najbardziej. Jeszcze tu mamy takie elementy dwa, że niby osuszyć ten samochodzik chyba później idzie. <laughs> Chyba do tego to służy, nie? Tak. Tu jest jakiś panel. To chyba ten pan tu obraca wajchą i się wszystko kręci, wszystko gra i hulo, nie? <laughs> Tak, dobra. To tyle było z myjni. Fajny, mały Zestawik. A wam jak się podobało, to standardowo łapeczka w górę, komentarz, subskrypcja i co tam chcecie. I hej, cześć, na razie.